Cześć ludkowie. Dzisiaj będą Goodfellasy. Będzie The Goodfellas Smile Stiletto. Stiletto, sztylet. Piękna 30-parogramowa maszynka z Włoch. Dzisiaj będzie z żyletką King C Gillette, która była używana przeze mnie w moich testach żyletek. Pianę będę wyrabiał na twarzy, również Goodfellasem Smile Wild Hog, czyli świnką, która tu się moczyła w czasie, kiedy brałem prysznic. Ale jako podstawy do zrobienia piany będę używał hiszpańskiej lei. Ale będzie to sztyft. I to jest główny temat dzisiejszego spotkania. Tu są trzy otworki, żeby się mydło nie, no, żeby po prostu nie kisło, wiecie, w wodzie. To jest takie o po prostu podstaweczek. Tu jest klocek mydła 50-gramowy, może nawet mówiłem. I jest to taki kapturek, żeby, no, podróżnie to wiadomo, wrzucić do kosmetyczki i mieć. I to jest rozwiązanie lepsze chyba niż rozwiązanie tabaka, którego pokazywałem Wam poprzednio, gdyż tu nie próbuję udawać, że się będzie to mydło gdzieś trzymało. Ono po prostu jest tu, gdzie jest. I to wszystko. Teraz twarz trzeba zmoczyć. Twarz trzeba zmoczyć koniecznie, żeby było coś, co rozpuszcza to mydło, nie? Więc nakładamy. Zapach taki świeży, bardzo podobny do kremu Lea, który używałem. No, musi ustąpić miejsca. Pędzel musi ustąpić miejsca mydełku. Ono nakłada się jakby gorzej. Wiecie, o ile maszynka do budżetowych nie należy, ale też nie jest jakaś tam szalona cena. Żyletki King C też do najtańszych nie należą, ale skoro są, to trzeba je zużyć po prostu. O tyle to jest 10 zł. To wiecie, 9,80 jakoś tak. Tak płaciłem za to jak gdzieś tam w listopadzie 2023. Taka była cena na półce.
Kupiłem sobie zaopatrzenie sobie wtedy takie robiłem w Barber Company we Wrocławiu. I wtedy postanowiłem właśnie z tymi sztyftami troszeczkę też. Także mam le na zaroście. Mam nadzieję, że jest. Jak nie, to zobaczycie, jak można dobijać pędzel. Teraz tak. Teraz pędzel. O, patrzcie. Widać nie było, a piana się wytwarza i to natychmiast. Następna budżetowa sprawa, którą używam, to jest pędzel. To jest pędzel, za który zapłaciłem, nie wiem, rok temu, to prawda, ale 25 zł, też w Barber Company. Jakoś tak. Na wiosnę tam byłem wtedy, pamiętam. I wziąłem. Jeszcze nie mieli tego fancy sklepu, kurczę, od frontu, tylko trzeba było tam w magazynie interesy dobijać z Denisem. Co miało swój urok. No ale jak jest taki elegancki sklep, to myślę, że Denis teraz detalicznie dużo więcej handluje, bo wtedy tylko sprzedaż wysyłkowa. Codziennie u niego bus kurierski podjeżdżał i zabierał paczek, no czasami kilkasetek dziennie, tak wiecie, tak przed świętami, coś tam, tak. Tak to kilkadziesiąt paczek dziennie tam ludzie pakują w tym magazynie, wysyłają. Ale jak jest sprzedaż na miejscu, to polecam, bo tam siedzi Denis, tam siedzi, nie wiem, czy Denis jest jedynym właścicielem, czy współwłaścicielem. Naprawdę mnie to mało interesuje. Wiem, że on tam prawie zawsze jest. Zawsze był, jak ja byłem. Że on tam prawie zawsze jest i doradzi, bo się zna na towarze. Taką ma wadę, zna się na towarze. I Goodfellas Smile, Styletto z żyletką King C. Żyletka użyta chyba drugie czy trzecie użycie, bo to, wiecie, była na testach. No i ta żyletka idzie o niebo płynniej niż tamten Falcon. To dziwne, bo Falcony lubię, no ale może po prostu tamten przerdzewiał leżąc. Wiecie, mikrokorozja powoduje, że powstają ząbki. Żyletka robi się agresywna i tępa zarazem.
Hałas podobny. Hałas podobny, co przy Falconie. No nie dziwiło to, bo te. Ojej, oj, kręci, kręci, kręci. I wykręciło. Przepraszam za te efekty. Dobra. Teraz będzie pod górkę. Tak solidnie dosyć wodą skropiłem, bo zauważyłem, że to pierwsze przejście było odrobinę takie no szorstkie, grębe, jak to babcia moja mawiała, czyli ta maszynka lekko była hamowana przez to mydło, to znaczy, że za mało mokrości było. No. Kontrola. Standardcik tu wymagane. No skoro wymagane, to jechamy. Maszynka w dalszym ciągu łagodna, z tą żyletką to jeszcze łagodniejsza, powiem szczerze. <laughs> Pięknie. Ale nie jest to maszynka, która za pierwszym goleniem zrobi robotę. To jest sprzęt, którego się trzeba troszeczkę nauczyć, przyzwyczaić się do niego, jak widzę. Dobra, czacha, z którą były problemy na Falconie. Zobaczymy, jak na King C. Piana się z tej lei wyrabia po prostu w oczach. Film pozostaje taki symboliczny. Jakiś tam taki, wiecie, śladowy. Tak to nazwijmy. Dołożymy wody. Patrzcie, jak zbustowała piana od razu. Może to widać, bo w każdym razie ja tutaj na żywo, bez żadnych kamer, to ja to widzę, że ta piana po prostu jak dostała wody, to zaraz zbustowała. Zrobiło się jej więcej. Zresztą widać, że pełen pędzel jest. W tej chwili nie zapominajmy, że głowa też była smarowana sztyfcikiem.
No, jak to po pierwszym przejściu szału nie robi. Wiecie, włosy na głowie, miękkie, pod ostrzem się poddają, przejeżdża ostrze nad nimi często i ścina na kopytko po skosie, zostawiając spory kawał wyrastający ze skóry, tak? Dlatego jazda pod górkę, czyli pod włos, jest konieczna. No, opuszki palców robią mi zapatrzałki, nie? Dobra. Kolany. Zero podrażnień. Super.
Jest dobrze. Wydajność tego jest bardzo poważna. Zobaczcie, ile tu zostało jeszcze. Tu jeszcze jedno przejście po twarzy przynajmniej zrobił. A przecież jak nakładałem, to tego widać na twarzy normalnie nie było. Wystarczyło dotknięcie pędzla i normalnie piana powstawała <laughs> spod skóry wręcz, prawda? Super, super. Bardzo fajne mydełko. Bardzo fajne. Jako rzekłem, budżetowe, więc jak ktoś chce skorzystać z takiego mydła, pachnące przyjemnie, nie próbujące robić za jakiś perfumiarski wynalazek. Co tu napisali? Tak, olej sterydowy, palmowy, to wszystko sodowane oczywiście, gliceryna. No jest tutaj tych odrobinę oleju lnianego i limonki zapachowej. No ta limonka to tak skórka z limonki, wiecie, ten olejek limonkowy taki. Fajny, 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 przyjemny bardzo zapach. I jako że jest to, że są te trzy otworki, to w ogóle się nie przejmuję, tylko jak widzicie, zamknąłem sprawę i już, po budżecie. To jest dwa razy droższe, jakieś 20 zł może kosztuje w tej chwili. Ja za to dałem jeszcze troszeczkę mniej. Z 15, nie wiem. Słyszałem, że teraz Marmara kosztuje 20 zł. Normalnie w detalu. Tak. Zero szczypań, zero podrażnień. A Marmara Barber jest alkoholowa since 1970. Od 1970 roku firma istnieje, tak się chwalą na opakowaniu. Dobrze. Ludkowie. Maszynka ogoliła. Choć trzeba się nad nią troszeczkę dłużej napracować. Z tą żyletką jest łagodniejsza niż z tym Falconem pordzewiałym. Jeszcze teraz zobaczymy. Zostały mi ze dwa te Falcony i z bólem serca, bo nie lubię wyrzucać w takich sytuacjach, ale no, skoro popsute, to popsute, no jejku. Po co się męczyć? Spróbuję z Falconem, który leży zakupiony w tym. Też Barber Company w czasie mojej ostatniej wizyty w Polsce. I już. Zagraliśmy wiosnę, nie Vivaldiego. <laughs> Tam za ścianą mam wagę. Tam na szafka stoi, na szafce stoi waga. Taka, wiecie, bardzo precyzyjna. No, bardzo, do jednej setki grama. I stoi pojemnik na utylizowane żyletki. Tam. Żyletka tam od razu trafiła. W stanie lekko półosuszonym. Dobra, maszynka też przeszła błyskawiczną konserwację pod tytułem przepłukać, wytrzeć. Ja jestem ogolony, za niedługo będę szedł do pracy. A Wam życzę miłego reszty dnia, wieczoru, weekendu. No, miłego życia Wam życzę. Cześć i do zobaczenia w następnych filmach.